Właściwe prowadzenie plantacji od momentu posadzenia czy wysiania nasion przez cały okres wegetacji, tu mam na myśli właściwą ochronę, jest bardzo ważne, ponieważ jednym z elementów jest uzyskanie wysokich plonów. Natomiast drugim bardzo ważnym czynnikiem jest to, aby ten plon, który zbierzemy, był w dobrej zdrowotności, w dobrej kondycji, o parametrach pozwalających na długie przechowywanie. Właściwe ułożenie programu ochrony jest niezwykle istotne. Zastosowanie preparatów o szerokim spektrum działania, takich jak Scorpion, bardzo dobrze wpisuje się tutaj w tą strategię. W swoim składzie zawiera dwie substancje czynne. Jest to technologia Amistar z dołączonym drugą substancją, mianowicie difenokonazolem. Połączenie tych dwóch substancji w odpowiednich proporcjach daje bardzo dobre działanie zarówno zapobiegawcze, jak i interwencyjne. Działa zarówno kontaktowo, wgłębnie, jak i systemicznie, czyli można powiedzieć, że posiada wszystkie formy aktywności substancji czynnych w roślinie. To pozwala na sprawne i dobre wyeliminowanie patogenów, które pojawiają się na naszych uprawach.
W ostatnich latach dużym problemem jest nasilenie się choroby Stemphylium, która, która bardzo niszczy liście w cebuli i powoduje bardzo duże obniżenie plonów. Do ochrony cebuli przed Stemphylium ja stosuję preparat Scorpion, który bardzo ładnie sobie z tą chorobą radzi, utrzymuje plantację w dobrej kondycji zdrowotnej.